Zwracaj uwagę na to, co... No nie wierzę. Akurat jak mówiłam o subliminalu, za moim oknem, słuchajcie, ważka przyleciała. Dosłownie za moim oknem przyleciała ważka. Nigdy nie miałam takiej sytuacji, żeby tuż za moim oknem pojawiła się ważka. A co jest jeszcze bardziej ciekawe, dzisiaj z samego rana, jak usiadłam na trawie i wyszłam na spacer, to ważka usiadła mi na bucie. Ja po prostu jestem w szoku i to jest w momencie, kiedy mówiłam o subliminalu. Co oznacza ważka? To jest głęboki, transformacyjny, wielki symbol w duchowości. To jest symbol transformacji, to jest symbol odnowy, to jest symbol narodzin nowego życia, to jest symbol intuicji, a przede wszystkim to jest bardzo dobry znak. To jest znak szczęścia, obfitości, transformacji, po prostu wszystkiego tylko, co jest najpiękniejsze w kontekście właśnie transformacji, zmiany w życiu. Więc jeśli tu jesteś, to jest ewidentnie znak dla Ciebie, że nadchodzi kosmiczna transformacja nie tylko na poziomie połączenia się z drugą osobą, ale może też znaleźć w Twoim życiu osobistym. Więc jeśli zastanawiasz się jeszcze, czy na pewno subliminale działają, czy manifestacja działa, czy te wszystkie znaki, które widzimy, są dla nas ważne, to jest to dla Ciebie potwierdzenie, że tak. To jest dla Ciebie potwierdzenie, że być może warto, abyś zainwestowała teraz w swój rozwój, moja piękna duszo. Rozwój osobisty w kontekście zawodowym, w kontekście przeprogramowania własnego umysłu na pozytywne dla Ciebie paradygmaty. Zapraszam Cię na masterclass Skoki Kwantowe, gdzie również uzyskujesz dostęp do grupy na Telegramie, gdzie mamy swoje wyzwania na temat manifestacji, subliminale, medytacje i całą moją historię, kiedy dokonałam skoku kwantowego, którą oczywiście bardzo mocno łączę z procesem transformacji emocjonalnej, którą przeszłam w momencie tego skoku. Więc nie tylko masz samą wiedzę na temat tego, jak szybko zamanifestować coś do swojego życia, ale również masz moją głęboką transformację pracy z wewnętrznym dzieckiem, którą wykonałam i całą historię. Zapraszam.